Cześć!
Cześć! Z tej strony Ania.
Z tej strony Tomek.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak w sposób bezbolesny usunąć plaster za pomocą sprayu Akutol.
Na pewno spotkaliście się kiedyś z sytuacją, w której nie mogliście odkleić swojego wkłucia czy sensora i w takich sytuacjach świetnie sprawdzi się właśnie ten oto spray. Zanim przystąpimy do odklejenia plastra z ramienia Ani, chcielibyśmy wspomnieć, że spray Akutol jest w pełni bezpieczny do stosowania na różnego rodzaju rany i przede wszystkim nie jest on przez te rany wchłaniany.
Świetnie sprawdzi się również do skóry wrażliwej, do skóry z podrażnieniami czy popękanej.
A co najważniejsze, po odklejeniu plastra za pomocą Akutola mamy suche i czyste miejsce gotowe do naklejenia nowego plastra.
Bezbolesne odklejenie plastra za pomocą sprayu Akutol można wykonać w trzech prostych krokach. Mianowicie pierwszy krok jest to spsikanie plastra sprayem. Drugi krok należy odczekać od 10 do 15 sekund i trzeci krok jest to odklejenie plastra.
Pokażemy Wam teraz, jak przy użyciu sprayu Akutol możemy odkleić plaster. Czyli otwieramy i spsikujemy plaster z odległości około 10 cm bezpośrednio na włókninę.
Pewnie zastanawiacie się, na jak długo starczy Wam spray Akutol. Mimo swoich niedużych rozmiarów starczy Wam do 200 aplikacji.
200 aplikacji takiego sprayu, w zależności od tego, czy korzystacie z samych zestawów infuzyjnych, czy korzystacie również z sensorów i elementów zabezpieczających te sensory, powinno Wam wystarczyć od 2 tygodni do miesiąca.
Preparat Akutol przeznaczony jest dla wszystkich, m.in. dla dzieci oraz dla osób chorujących na cukrzycę, zaś kobiety w ciąży oraz karmiące piersią przed zastosowaniem powinny skonsultować się z lekarzem.
Jeżeli po odklejeniu plastra pozostały Ci ślady kleju na skórze, obejrzyj nasz następny odcinek, w którym pokażemy Ci, jak działają chusteczki Remove. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. Natomiast daj znać w komentarzu, w jaki sposób Ty radzisz sobie z odrywaniem plastrów. Cukru w zakresie, do zobaczenia.
Cukru w zakresie, do zobaczenia. Cześć, pachej!
Cześć, pachy!